Hej, moje byczy, z tej strony Władca Konika, a to jest kolejny odcinek z Power Drill Massacre. Tak, postanowiłem jednak, że sobie tą Power Drill Massacre spróbuję jeszcze raz przejść do drugiego odcinku, zobaczymy, z tego wyjdzie, jak się uda, to się uda, a jak się nie uda, to nie, trudno, yy, nie wyjdzie, to wyjdzie. Load Games to nie działa, a szkoda. Moim zdaniem ta gra powinna zapisywać się, jakby wchodził tylko, tylko tego yy, zwariowanego kolesia z wiertarką, ale nie tak, ja się tam nie zapisuję, więc czemu i muszę grę przechodzić, no co je bardzo boli. I oczywiście musimy tą kacekę teraz obejrzeć nieszczęśliwą naszą. Nie, znowu nagrałem tak, że kamerka po prostu leci w się... Kamerka z telefonu mojego starego po prostu nie jest podłożona do kompa, tylko jest nagrywana jako znowu jako osobna trzecia ścieżka. Ale poklaskałem sobie na początku, wiecie, takie... I zobaczymy, może w ten sposób da się to lepiej synchronizować, może nie będę musiał tak się męczyć potem przy synchronizacji tego klipu z kamerki, z, tego, z tym, co mówię z mikrofonem. Bo w tym o to głównie mi chodzi. To jest mój główny problem. Dobra. Fajnie. To teraz czekamy, aż kobieta będzie miała wypadek. Aaaa, nie! Jeff! Wszystko w porządku. Nie czuję moich nóg. Nie martw się, Jeff. Pójdę po pomoc. Pójdę po pomoc. To jest najgorszy ból chyba, jaki miałam. Ale myślę, że, że wszystko jest w porządku. Robi się ciemno. Wezmę latarkę z trunku, z ciężarówki, no. Okej, teraz znowu trzeba będzie ogarnąć sterowanie, bo to będzie mocno, mocno, oje, oj, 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 oj. Krzaczki, tak, bo my chcemy zrobić to w krzaczkach. Do przodu. Tak kamerą się sterowało, jak tak? Cholera. Nie no, czekaj, czekaj, nie rozumiem, aha. Trzeba wsa- o matko, znowu będzie problem. Dobra, chyba będzie dobrze. Już ogarnąłem. Albo i nie. Obróć się! To uciekanie przed tym z wyrolem będzie bardzo ciekawe. Nie z tej strony poszedłem, jaki to jestem ja nieszczęśliwy i biedny. Z tej strony. Obróć się, dobrze. <laughs> E? Space? Halo! Tam latarka leży przecież, no. Weź ją podnieś, kobietko! Megan. Megan, proszę podnieść latarkę. Megan, o. Nie drzew, tylko...
Megan, latarkę tu masz, nie widzisz? Megan! Megan, ty cioteksie. Cholera, Megan, no. O Jezus Maria, a może teraz spację. O, no jest, moja latarka, podnieś. Of course. Ciekawe, czy by się stało, gdybyś nie podniosła, pewnie tak by się to zrobiła. Bo ty się nie słuchasz, jesteś niezależną kobietą. Ty się nie słuchasz rozkazów faceta, który ją steruje w tym momencie. Dobra, jedziemy z powrotem. Zobaczymy teraz jak tu... O, kaczuszka! Zapomniałem znowu o tym, nie? Się obsrałem znowu jak debil. No dobra, lecimy znowu w ten horror. O Jezu, nie mogę wysterować w ogóle tej gry, nie? Jakby próbuję ogarnąć, ale jest ciężko. Bo jeszcze samym wsadem i kamerką obrazu to tak, ale jest naprawdę ciężko jeszcze biegać jednocześnie. Jednocześnie, co to za stukanie było tam w tle. I jednocześnie, wiecie, używać jeszcze tej kamerki. Yy, teraz gdzie tutaj ja miałem posunąć swój pasiasty odwłok? Tędy nie. Znaczy, no pewnie wrócę się na sam początek gry i będzie, wiecie, błądzenie w kółko, ale mam nadzieję, że razem nie. Że się będzie bez tego. Licznik F P S mam zbagowany się, jakby nałożyło dwa liczniki F P S na raz, tak to nieważne. Wygląda to dość dziwnie, w każdym razie. Dobra. Tu, o, jest ścieżka przeznaczenia. Ścieżką kroczymy do Mordoru, do fortecy ciemności, do fortecy tego dupka z wiertarą. Tak, jednak ta gra jest fajna, wiecie, z uwagi na to, że jest w niej bardzo fajny content. Bo jumpscary są sążne i to potężnie, nie? Dobra, yy... Właśnie, tu mam teraz właśnie czas nagrywania, ja nagrywam grę. Tak to nie wiedziałem, ile nagrywam, tak tu mam, bo osobno już nagrywam kamerkę znowu. Nie wiem, zobaczymy. Tak kombinuję z ustawieniami jak normalny, nie? Bo, bo mogę, bo sobie poeksperymentować. Dobra, tu jest to... Ona się lubiła zawieszać, ale dobra, weszła teraz bez problemu. Bo zaraz będzie dźwięk dzwonu kościelnego, to muszę pamiętać. I ona coś zrobiła, że nie może wejść. Dobra. Weszła normalnie teraz, fantastycznie. A, no, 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 to widzicie, to jest to, zagadała się, zagadała się. Ja mówiłem, że, że będzie dzwon, dźwięk dzwonka kościelnego. Te krzaki mi nie pozwalają przejść, to jest fantastico. No właśnie, idziemy znowu tutaj i to mnie bardzo... Czekajcie, po pierwsze ścięło mi grę. Po drugie jest godzina dziesiąta. Dziesiąta rano. Nie pora na nagrywanie gier takich, ale w sumie wolałem wieczorem, ale w sumie nie mam za bardzo wyjścia, więc nagrywam rano. Dobra, idziemy tutaj i ja naprawdę tu nie chcę iść, bo sobie czeka i to jest bardzo nieprzyjemne i to w ogóle jest straszne i w ogóle creepy. Dobra. Idziemy dalej, jeszcze trochę grę. Bo jestem zbyt... O Jezu, nie. O Boże, the door is open, go inside. No, ale ty tak wejdziesz, bo jesteś głupia i tępa i nie rozumiesz, co ci mówi. O, w pizdę.
La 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 lu la li la lu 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 lu. Oto pan z wiertarą przyjdzie zrobić mi tutaj loda. La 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 lo. La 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 la. On mi zrobi trzecią dziurę i potem skonsumuje moje ciało jak rzodkiew. Ojej, la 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 li la. Tururu li la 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 la. Mm-hmm, la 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 la. Bi bi ba bi ba bi ba bu ba. Bi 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 ba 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 bu ba. Będę tak teraz śpiewał, co to za ryj szpedytuje. Tam są metalowe dwie, sugar tunnel, cukrowy tatuś, z cukrowym tunelem. Może powinienem przestać, ale nie potrafię. No ja teraz będę gadał jak najęty, bo się boję. I się boję, i ja tu zaraz gdzieś wyskoczy. Ja to czuję głęboko w życiu. Ja to bardzo czuję, jak on zaraz wyskakuje na tą moją mordę krzywą jak trójkąt bermudzki. Co to jest? Ty, bo to nie, to, to, to nie to tędy droga. O Jezus Chrystus, Panie. Nie wyskakuj mi na ryj. Please. Do tej pory nie wiem, co znaczy to snużenie. Tutaj chyba byłem, nie? La, la, la. Tylko nie biegaj. Nie biegnij teraz do mnie. Ja pierdzielę. Wiecie, jaka ta gra jest creepy. To jest tylko nie jesteście w stanie wyobrazić. To trzeba w to zagrać, żeby to poczuć głęboko. Sama ta atmosfera, ta cisza i w ogóle tekstury w ogóle brzydkie jak psu z dupy, nie wyjęte. To już samo robi robotę. Wystarczająco dużą. O Jezus Maria. Nie pamiętam, gdzie to, to było. Szczerze nie obchodzi mnie to. Idź do... Ona się zawiesiła. Tak, tak będzie ta gra wyglądała, że ona się zawiesza na prostej linii. Nie jumpscare'uj mi. Białas. Murzyn. Chinol. Yy, nie wiem. Rosjanin, kuźwa, skończymy się na narodowości. Po kolorach skóry. I tu chyba będzie mnie gonił ten zwyrol. Bo tu jest chyba zejście w dół, tu była ta woda taka. To bagno Shreka. Ziel... Nie! Nie rób tak. Ja pizgam. Co się wróciłem, kuźwa? Co jest tutaj? Gówno. Nie wiem, gdzie ja idę. Ale coś czuję, że dostanę zawału serca zaraz. Lada moment.
Nasłuchuję, czy przypadkiem nie ma też... Nie moich kroków, nie. To jest bardzo prawdopodobne. Środek. O Jezus Maria. Myślałem, że ślepy zaułek, kuźwa. Ja pierdolę. Nie, to jest obsrane. I'm get obsranet. O fuck! Nie lubię takich zaułków. Zawsze na jednym jest surprise i kuźwa. To nie jest ten... To, nie, to, to jest ta ścieżka? Ja pierdolę. Nie wiem. Nie wiem. Będziemy robić bardzo dużo, żeby to przejść, ale ja nie wiem, czy to się uda. dwadzieścia minut, nie. Zobaczymy do ile. Chyba tu będziemy gonić teraz. Teraz się skupiamy. Samantha, skupiamy się. Tu się przesuń bardziej. On będzie teraz gonił. On będzie nas gonił, więc trzeba się skupić. He? To tyle? Ej, no bo to była ścieżka taka do przejścia. Ja źle skręciłem, co to? Co to za gówno? Co to za chore miejsce jest? Co to jest? What the fuck? Co to za chore... Tu się gra kończyła, był jeden z endingów. What the fuck? To był jeden z endingów, tylko czemu mnie teraz nie goni? Mogłabyś to wziąć, tylko spróbować użyć, rzucić młotkiem w jego ryj i już. Chociaż tyle by to zrobiło. Ja pizgam, co to za miejsce? Jeszcze... To by nie był mój krok już. Te drzwi nie działają, ale on, on z nich wyjdzie. Bo zastanawiam się, bo on tu zawsze gonił. I never learned to play. Tak, zacznijmy teraz, kurde, się już na nie grać. To jest... Pewien dobry pomysł. The fucking, the fucking, fucking. Tea party, tea party. Czy, czy sobie zdajesz sprawę, kobieto, co tu się odpierdala? Czy ty to widzisz, te kościotrupy tutaj? Ej, serio, no? No, miało go ci tu nie być. Ale patrzcie, jedenaście minut grę zaliczyłem. Jestem dobry, róbcie ze mnie loda. Ja, ja jestem naga. Czy ja jestem naga? O mój Boże, jestem goła. Eee, hej, kochanie. Wróciłeś z mlekiem.
A mogę uciec? Nie mogę, nie. Nie mogę, próbuję, ale nie mogę. Jestem w samych gaciach. Co za chory pedofil z wyrob bez serca. O Jezu. Co to język Simsów jest w ogóle? Ja pierdolę, bo inaczej nie mogę powiedzieć. To już jest koniec, to jest jeden z endingów. Jeszcze chyba drugi jakiś te klucze chyba zbierze. Ale jak on wygląda, to nie wiem, bo, bo nie widziałem tego endingu. Znam tylko ten. I czy będę robił drugi ending? Nie, bo ja nie mam psychy, żeby w to grać. Już teraz ten gameplay dwunastominutowy to było dla mnie za dużo, bo ja po prostu doskonale znam tą grę i wiem. Chory zwrot Katarynkę włączył. Tylko nie Katarynka, Boże Chryste. On zaraz wyskoczy. On zaraz wyskoczy. O, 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 fuck me. O nie, no. Najbardziej nieklimatyczna śmierć ever. Ej, jeżeli ma być szczery, to... No dźgaj mnie. Nie, no nie. Znowu. Ej, ta gra znowu się zawiesiła. Ta gra znowu to zrobiła. Ona znowu się zawiesiła. Nie mogę. Piękno tej gry. No masz, bij mnie już, bij mnie. Proszę. Bo te dźwięki są nieznośne. Te dźwięki są nieznośne, bij mnie, proszę, no. Weź. No mnie bije, bo ale... Skończmy to. No nie mów, czy się zbagowało, no. Naprawdę gry nie mogę przejść przez głupi błąd. Ja drugi raz nie będę tego przechodził, przykro mi. No masz, biegam w ciebie, no. Czemu to nie działa? O mój Boże. O mój Boże. Dobra, wiecie co? Tak się kończy gra, tak, tak się powinna kończyć gra, ale że coś się zepsuło. A ja drugi raz nie będę tego przychodził, no bo jak nie patrzeć, dotarłem bardzo daleko. Więc oto tak się kończy gra. Ona w tym momencie zabija, gra się w ten sposób kończy. Jakby nie wierzycie, jakby nie wierzycie, sobie sami tą grę spróbujcie przejść, o ile nie będziecie mieli taki... O! Jakby nie wierzycie, to sobie sami przejdźcie grę, o ile będziecie mieli takich samych błędów jak ja, albo sobie zobaczcie, zobaczcie u niej, jak to zakończenie wygląda. W każdym razie tak się kończy gra, ja to pewnie mam przyciszę, bo to jest mega głośne, ja sobie w tej chwili też przyciszyłem, ale nagranie tak będzie głośne, bo to tak się już jest. Także grało się fajnie, piętnaście minut, szybki gameplay z gry, która sprawiła, że yy, skurczył mi się żołądek do rozmiaru orzeszka alaskowego. Bajo!